Witam zainteresowanych. W dniu dzisiejszym pobawimy się narzędziami związanymi z partycjami oraz z montowaniem partycji w systemie Linux. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od sprawdzenia w terminalu, jakie mamy aktualnie ustawienia. Troszkę sobie powiększymy, żeby było lepiej widoczne. Jak będzie za duże, to zmniejszymy. Jakie mamy ustawienia? Przede wszystkim, jeżeli chodzi o sprawdzenie partycji w konsoli, czyli w terminalu, to mamy dwa narzędzia, fdisk oraz cfdisk. W moim odczuciu te dwa narzędzia się doskonale uzupełniają. Możemy sobie sprawdzić, czy mamy jakiegoś manuala. F, D, F. Aha, tutaj jest niepotrzebna literka I. <clears throat> Zamieniły się miejscami. Ok, teraz powinno być wszystko w porządku. Czyli fdisk jest to narzędzie do manipulowania tablicą partycji. I tak sobie będziemy z niego korzystać. Natomiast drugie narzędzie, cfdisk, jest dokładnie tym samym narzędziem. Według mnie warto znać oba i uzupełniać sobie pracę tymi narzędziami. Może zaczniemy najpierw od fdiska. Z reguły zaczynam od tego narzędzia jako pierwsze. Oczywiście on w tej chwili nie zadziała, ponieważ muszę się zalogować jako super użytkownik, co właśnie zrobiłem. No, lubię mieć wyczyszczony ekran, zaczynając nową rzecz. No i teraz, co ten fdisk potrafi? <clears throat> Jeżeli chodzi o podstawową funkcję, najczęściej wykorzystywaną, to jest listowanie partycji. No i do tego służy właśnie polecenie fdisk minus l. No i ono pozwala nam na pokazanie, jakie mamy partycje, jakie mamy punkt montowania główny dysku, jaka jest wielkość tego dysku i tak dalej, podstawowe parametry. Mamy tutaj jeszcze jakiś identyfikator tego dysku, ale ten identyfikator oczywiście w cfdisku możemy sobie śmiało podejrzeć. Co jeszcze potrafi fdisk? Fdisk, znając już ścieżkę montowania dysku, możemy sobie wywołać go właśnie w taki sposób. Fdisk dev S D A.
Pojawia nam się takie dodatkowe menu. Tutaj mamy M for help, czyli message dla pomocy. Wpisujemy oczywiście M i pojawiają się dodatkowe opcje związane z obsługą właśnie fdiska. No i z czego tutaj najczęściej korzysta się? Stworzenie nowej partycji, listowanie znanych partycji, to właśnie żeśmy sobie robili na samym początku. Listowanie niepartycjonowanego miejsca, usuwanie partycji, co tutaj jeszcze? No wyjście z programu oczywiście, no i ewentualnie tworzenie nowej partycji, tablicy partycji w danym typie. To są podstawowe narzędzia, dlatego warto je później wykorzystać z innymi. Zróbmy sobie na przykład ten listing partycji, który mieliśmy wcześniej, czyli wystarczy nacisnąć L. Typy partycji, zobaczcie, jest ich dosyć dużo. Tutaj mamy jeszcze oczywiście możemy dalej naciskać dotąd, aż skończy nam się ta lista. Widać, że jest tego dosyć dużo. No i na końcu oczywiście aliasy podstawowych typów partycji najczęściej stosowanych. E, tutaj powinniśmy wyjść z tego literką Q, e, jak quit, wyjście. No i znowuż message sobie wywołujemy. Tym razem sobie e, wylistujemy tę partycję. To jest dosłownie to samo co L. Bez tego menu. No i widać, że jakie mamy partycje oczywiście. No i widać też, że mamy tutaj, za chwilkę sobie zobaczymy punkty montowania tych partycji. No teraz zróbmy sobie na przykład literkę, może tak, z powrotem M wywołamy sobie. Zobaczmy, ile mamy wolnego miejsca. To w tym przypadku duża literka F. No i widać, że mamy około osiemnaście giga wolnego miejsca i z tego sobie dzisiaj skorzystamy, tworząc i montując partycję. Dodatkowo będę się posiłkował interfejsem graficznym. Może już sobie wyjdziemy z tego menu. E, oczywiście wyczyścimy sobie ekran. Warto mieć pełną poglądowość na to, co się robi. Będziemy sobie jeszcze dodatkowo w menadżerze plików e, oglądać efekty naszych działań, ale to za chwilkę. Na razie go sobie zostawimy w spokoju. E, za pomocą cfdiska teraz, to sobie powiększymy, cfdisk. Oczywiście jesteśmy zalogowani jako root.
Będziemy sobie manipulować partycjami dysku S D A. Oczywiście można to robić na dowolnym pendrive'ie, dysku zewnętrznym i tak dalej. Nas interesuje ten dysk, który, na którym mamy system, z tego względu, że zostawiłem tutaj specjalnie wolne miejsce po to, żeby móc właśnie później pomanewrować troszkę dodatkowymi partycjami. Co potrafi znowuż ten program? No też widać, że jest to program, który informuje nas o wielkości, to jest ten sam identyfikator dysku, który mieliśmy poprzednio. Dodatkowo mamy jeszcze, najeżdżając tutaj na poszczególne partycje, podany na przykład system, wielkość tych partycji, strukturę, typ partycji, gdzie jest zamontowana na twardym dysku. Tutaj mamy na przykład tabli-, dysk typu E X T cztery, dysk w zasadzie partycja o numerze dwa, o dwanaście giga i to jest punkt montowania jako główny system plików. Tutaj mamy cztery giga na jakieś var, czyli zmienne, też E X T cztery typ partycji, no i tak dalej, i tak dalej. Partycja swap, partycja na śmieci, partycja domowa, czyli na pliki domowe użytkowników, no i nowa pusta partycja. W niektórych przypadkach y, trzeba tutaj stworzyć partycję rozszerzoną. Tu akurat nie ma takiej potrzeby. Gdybyśmy nie korzystali z E F I, podejrzewam, że bardzo duże prawdopodobieństwo by było takie, że przy tworzeniu nowej partycji, tak jak teraz spróbuję zrobić, e, po wyborze wielkości dysku, my to sobie zrobimy jako partycję dziesięciogigową, o, w ten sposób. Tutaj z reguły pojawia się, czy ma być to partycja rozszerzona, czy zwykła. Akurat w tym przypadku nic się takiego nie podziało. Automatycznie został przypisany system Linuxowy E X T cztery prawdopodobnie. No i oczywiście takie zmiany musimy zapisać. Tam zostało jeszcze osiem giga wolnego. Przy tych partycjach rozszerzonych dodatkowo możemy sobie tworzyć partycje już inne, należące do partycji rozszerzonej. I to by tutaj było w tym miejscu widoczne. Oczywiście w tej chwili tutaj sobie zapisujemy, czyli yes. No i oczywiście w tym momencie możemy, o, tu jeszcze możemy sobie usunąć jakąś partycję, lepiej systemowych nie usuwać, ale w przypadku, gdy dorwiemy w cudzysłowie nowy dysk, no nowy w sensie nowy dla naszego systemu, a używany już gdzieś wcześniej, warto usunąć z niego wszystko. No i teraz sobie możemy śmiało wyjść z tego programu. Co my tutaj jeszcze będziemy teraz robić? Więc jeżeli chodzi o tworzenie i usuwanie partycji podstawowych, no to chyba jest to dosyć dużo. Natomiast teraz spróbujemy sobie W taką partycję czasami zachodzi potrzeba sformatowania. No i do sformatowania partycji warto wiedzieć, którą partycję chcemy formatować. Nowa partycja z reguły jest niesformatowana. No, czasami Linux potrafi ją od razu automatycznie przygotować, przydzielając system plików i uznaje system jako, warto, jako partycję sformatowaną. My to możemy sobie w tej chwili podejrzeć. Mam taki program Gparted. Zaraz go sobie tutaj włączymy. Oczywiście program jest na prawach roota uruchamiany, no bo jednak, no i właśnie to jest ta partycja, którą żeśmy sobie stworzyli. Możemy sobie tutaj e, sprawdzić, że ta partycja nie ma jakiegoś tam konkretnego e, systemu plików. Jest powiedziane tylko, że to jest Linuxowe i to w zasadzie wszystko. W związku z czym my sobie teraz tą partycję po prostu sformatujemy. Do formatowania partycji służy polecenie M K F S. Można sobie bardzo łatwo pokojarzyć make file system. E, oczywiście możemy sprawdzić, czy jest manual. No i faktycznie jest to program, który pozwala nam zbudować typ system plików, skoro tutaj tak jest pokazane. No i spróbujemy właśnie sobie to zrobić. A więc tak, najpierw musimy wiedzieć, na której partycji będziemy działać, więc sobie wyświetlimy partycję za pomocą fdisk L i nam będzie chodziło o tą partycję dziesięciogigową, czyli ona ma swój numer siedem. Nadamy jej system plików E X T cztery, taki jak pozostałych typowo Linuxowych. No i jak to należy zrobić? Przede wszystkim, jeżeli chcemy sformatować, wydajemy polecenie M K F S. Następnie dajemy typowy parametr T, trzeba go dać i później wpisujemy system plików, który ma zostać utworzony. Następnie punkt montowania, e, gdzie ta partycja jest zamontowana. Ten punkt oczywiście jest tutaj, więc możemy go przekopiować albo szybciej e, chyba wpisać. E, no i jeżeli chodzi o podstawowe dane, które nam są potrzebne, to jeszcze tutaj musimy podać wielkość partycji, którą będziemy formatować. No myślę, że te dane są wystarczające. Po naciśnięciu Enter tutaj program nas pyta, czy faktycznie chcemy to zrobić. Zatwierdzamy Y.
No i w tym momencie widać, że ta partycja tutaj została prawdopodobnie sformatowana. Podane zostały system, całą strukturę dysku. Został nadany identyfikator tego dysku. Za pomocą oczywiście polecenia cfdisk możemy sobie to obejrzeć. No i faktycznie jak sobie tutaj najedziemy, to już widać tym razem, że jest to partycja typu E X T cztery. W związku z czym formatowanie partycji przebiegło prawidłowo. No to teraz przekonamy się, czy taka partycja w ogóle jest gdzieś widoczna. Zobaczmy inne lokalizacje. No i widać, że jest tutaj partycja nasza S D A siedem. No i w przypadku oczywiście root nie nadaliśmy tej partycji jeszcze uprawnień dla pozostałych użytkowników. No ale widać, że już ta partycja tutaj istnieje. Natomiast gdyby to był plik jakiś, partycja zewnętrzna, dysk zewnętrzny, czy pendrive, czy coś w tym rodzaju. A swoją drogą proszę zobaczyć, jak różnie interpretowane są wielkości różnych systemów plików oraz pojemności. My sobie tutaj jeszcze, o, tak na szybko, utworzymy jakiś pliczek, czyli wejdziemy sobie do tej partycji za pomocą nano, utworzymy sobie pliczek, który później zobaczymy, czy on faktycznie zostanie utworzony gdzieś. Nano, jak byśmy go sobie tutaj nazwali? E, mm, mm, mm. E, mm, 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 może w ten sposób def S D A siedem info kropka T X T. Zobaczymy, czy to zadziała. Wygląda na to, że nie ma takiego katalogu, w związku z czym to raczej nam nie zadziała w tej chwili. Prawdopodobnie chodzi o uprawnienia. Nie jestem pewien. Wyjdziemy sobie z nano. No dobra, to stworzymy sobie taki pliczek troszkę inaczej. Czy da się tutaj stworzyć jakiś pliczek? Dodać albo skopiować. A może się później tym zajmiemy. Najpierw najważniejsze rzeczy. Eee, zrobimy tak. Zamontujemy sobie tę partycję teraz w innym miejscu. Eee, czyli postąpimy tak, jakby to był zupełnie inny dysk albo in-, inna partycja. Gdzie teraz w systemie Linux się montuje takie rzeczy? Najpierw sprawdźmy, gdzie jesteśmy w systemie plików. No, warto się przenieść do głównego katalogu, co właśnie zostało zrobione. No i tutaj, jeżeli sobie wylistujemy, to pokażę dwa katalogi. I to jest M N T oraz Media, w których najczęściej montuje się dodatkowe urządzenia My sobie zamontujemy tutaj w folderze M N T, czyli przejdziemy sobie do tego M N T folderu, do katalogu. Zobaczmy, on jest pusty, więc utworzymy sobie e, jakiś tam katalog podręczny, na którym, w którym będą pliki. E, M K, M K dir, czyli za pomocą polecenia mkdir utworzymy sobie taki folder, katalog o nazwie pliki. W Linuxie to się nazywa katalog, w Windowsie folder. No i teraz sprawdźmy, czy to już zostało utworzone. Zostało, czyli pełna ścieżka dostępu do tego folderu, do tego katalogu e, będzie po prostu M N T pliki. Taka będzie ścieżka. No i teraz pliki, dobra. E, I my sobie teraz utworzymy właśnie jakiś tam plik, a może pokażę przy okazji, jak bardzo łatwo utworzyć sobie plik. Na razie tu nie ma nic, a my sobie po prostu przekierujemy pusty strumień danych do info kropka T X T, czyli w tym samym sobie utworzymy plik info kropka T X T, który na razie nie będzie zawierał żadnych danych, ale on już będzie. Możemy sobie oczywiście to sprawdzić. Zrobimy to w naszym menadżerze plików, czyli katalog M N T, inne położenia, główny dysk, M N T, mamy pliki i faktycznie jest tutaj nasz plik. My sobie teraz w tym zamontujemy, to znaczy zapiszemy jakiś napis. Zapiszemy sobie oczywiście tą informację, save. Dobra, i będziemy mieli tutaj jakiś pliczek. Zobaczymy, czy ten plik uda nam się. Na razie go sobie tu przerzucimy. Nie, nie przerzucimy go, dobra. Na razie go sobie tutaj zostawimy. Spróbujmy teraz zamontować ten dysk dziesięciogigowy, a raczej partycję dziesięciogigową w tym miejscu. Zobaczymy, co się będzie działo. A więc tak, przede wszystkim powinniśmy poza, być poza tym obszarem. Skoro tam montujemy, to raczej powinno nas tam nie być. No i teraz w jaki sposób my będziemy montować dysk. Oczywiście ten dysk jest montowany w w, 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 w sposób taki, że po wyłączeniu systemu te ustawienia oczywiście znikną. To się przydaje wtedy, kiedy na przykład używamy jakiegoś pendrive'a, dysku zewnętrznego po to, żeby tylko skopiować pliki na nasz serwer czy komputer. I wtedy nie mamy obowiązku stale montow-, posiadania jakby stałe, stale zamontowanego takiego pendrive'a. Do montowania pendrive'a całkowicie, czy tam twa-, zewnętrznego twardego dysku, powinno się używać, jeszcze tutaj przejdziemy do E T C, tak, L S. Jest taki plik, który się nazywa fstab. Nie wiem, czy on tu będzie widoczny w tej chwili. Powinien być gdzieś. Eee, aha, alfabetycznie powinniśmy, o, tutaj. I w tym pliku są wszystkie ustawienia wszystkich urządzeń automatycznie montowanych. Czyli jeżeli chcielibyśmy sobie, aby ten pendrive, ten dysk był stale montowany, no to musielibyśmy tutaj w tym momencie wyedytować ten plik, ale to jest oddzielny temat. Także w tym momencie zamontujemy sobie nasz pendrive, nasz dysk zewnętrzny, czyli partycję właśnie w tym katalogu i do tego służy polecenie mount, mount. I również polecam zapoznanie się z manualem tego, tego polecenia. No oczywiście parametr T jest napis opisany w manualu, E X T cztery, bo taki mamy system plików. E, montujemy S D A siedem. No i teraz gdzie montujemy? Czyli montujemy w M N T pliki. No i to powinno teraz wystarczyć do zamontowania takiego dysku. No i w zasadzie możemy powiedzieć, że chyba się udało, bo nie wyskoczył nam tutaj żaden komunikat. Spróbujemy to sprawdzić może na systemie dodatkowym, dodatkowym, inne lokalizacje, M N T, pliki, no i jest puste, czyli ten plik, który został wcześniej utworzony, został przesłonięty przez utworzony nowy twardy dysk, który tutaj został podpięty. No i w tym momencie, gdybyśmy sobie tutaj utworzyli jakiś pliczek, to ja go spróbuję tutaj utworzyć. Również spróbujemy to zrobić w, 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 w tym naszym systemie tutaj. Tym razem utworzymy sobie plik o innej nazwie, żeby to było odróżnialne. No więc tak, wychodzimy stąd oczywiście. Wchodzimy do naszego, albo od razu nano M N T, pliki i utworzymy sobie tutaj plik info dwa kropka T X T. No i teraz brawo dwa zapisujemy, czyli kontrol O. Akurat w tym systemie to może nie zadziałać, czyli tutaj kontrol O. Nie wiem, czy mi się to uda w tym systemie zrobić, albo F N O. A nie bardzo. Oj, to akurat mi nie wyszło. Eee, jakby tu zapisać, sekundka, Option X, Escape. No to się troszkę za, zaplątałem, stosując yy, te, te skróty klawiaturowe. Yy, dobra, widać, że to akurat tu nie działa. Jeszcze raz sobie w takim razie powtórzymy tą operację terminalową i zrobimy od razu przekierowanie do M N T, pliki, plik, albo to miało, miało się nazywać info dwa kropka T X T. No i aha, dostęp zabroniony z tego względu, że muszę się najpierw zalogować jako S U. Teraz, ok. Pośpiech jest niewskazany. No i faktycznie teraz mogę sobie coś takiego spróbować. No nie, znowu zrobiłem ten sam błąd. Eee, więc ponownie sobie to zrobię w terminalu. Dobra, teraz postaram się jednak działać z rozmysłem. Dobra, root. Teraz sobie przejdziemy do tego katalogu, więc najpierw wyjdziemy z roota, później wejdziemy do M N T, M N T pliki. Dobra, sprawdzimy, czy tutaj coś jest. O, nawet się utworzył jako save, rozszerzenie. No i chyba sobie tak zostawimy, skoro już coś jest. Możemy sobie tak awaryjnie jeszcze spróbować utworzyć drugi plik. info trzy kropka T X T, OK. Sprawdźmy, czy jest. No i teraz co my zrobimy? Teraz sobie oczywiście musimy stąd wyjść. Odmontujemy sobie ten dysk, ale zanim to zrobimy, to jeszcze sprawdzimy, czy fizycznie ten dysk już gdzieś tam istnieje. No i faktycznie dwa pliki są.
E, ten oczywiście ma tutaj krzyżyk, bo jest troszkę innego typu, czyli zabezpieczony, ale dwa pliki w naszym folderze są. No więc teraz sobie odmontujemy ten dysk. Może tak, żeby go odmontować, to najpierw wyłączymy dostęp, w ogóle widoczność tego dysku. Przejdziemy tutaj. Tak, to sobie powiększymy. Może czcionkę odrobinę też powiększymy. O, jak się odmontowuje, czyli usuwa? No po prostu robimy umount. Czyli jak tam było mount, to tutaj jest umount, czyli odmontuj. No i podajemy e, M N T pliki. Dobra. No i chyba poszło wszystko w porządku, bo nie pojawił nam się żaden komunikat. W związku z czym teraz sobie to sprawdzimy w naszym menadżerze plików, czy faktycznie tak jest. Czyli przechodzimy do naszej nowej lokalizacji, tam gdzie było zamontowane pliki i już widać, że tych plików, które utworzyliśmy, nie ma, a za to jest inny plik, który już nie jest przesłonięty. No tak to działa. E, natomiast czy możemy ten plik zobaczyć jeszcze na naszym głównym folderze katalogu? No, czyli tutaj jak sobie wejdziemy, są te pliki, które żeśmy utworzyli przed chwilą w przypadku, gdy ten dysk był zamontowany. Czyli wszystko jest prawidłowe. Nie wiem, czy się podobało. Nie subskrybujcie, nie lajkujcie, nie włączajcie dzwoneczka. Do zobaczenia następnym razem.